O kurde. Siemanko, z tej strony Pira. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Prawdopodobnie możliwe, że to jeden z ostatnich takich e, takich jakichś monologów do kamery. No widzę, że to też się nie cieszy za dużym zainteresowaniem. A jeszcze dzisiejszy temat będzie związany z tym, czy istnieje jeszcze coś takiego jak wolność. Wolność słowa ogólnie. Mm, bo jeden z tych moich niedzielnych filmików został też y, usunięty, że niby jakieś szerzenie nienawiści, czy coś do jakichś grup chronionych, czy coś takiego. Nie wiem, czy to jakiś kurde gatunek pod ochroną typu żubr obrażałem, czy co. Nie wiem. I może do polowań od razu zachęcałem, nie mam pojęcia, ale nic takiego nie kojarzę, odwoływałem się od tego, ale nic to nie dało. No, czy jest wolność słowa? Nie ma wolności słowa, bo co by się nie powiedziało, to kurczę, albo ktoś będzie skarżył o jakąś zniewagę, albo kurczę, komuś coś nie będzie pasowało, albo jakieś grupy chronione, jakieś kurczę wyginiałe gatunki, czy coś w tym stylu, nie wiadomo co. Meksyk. Ja się chyba trochę zjarałem. Hmm. Co tu jeszcze mogę wspomnieć? A wolność. Wolność, a niewolnictwo. Czy obecna kurczę praca na etacie za minimalne wynagrodzenie, to czy to nie podchodzi już pod niewolnictwo? Za taką kasę kurczę, to na co starczy? Na wynajem mieszkania i jedzenie, a gdzie prąd, kurczę, telefon, inne opłaty. Nawet może kurczę na samo mieszkanie to wystarczy, zależy gdzie, jakie to mieszkanie. Nie wiem, po ile teraz staje wynajem. Przekichane. Hmm. Albo na przykład policja też ogranicza wolność. Takie narzędzie w rękach zła, kurczę, zło to politycy <laughs> ustanawiający jakieś lipne prawo, a policja to narzędzie w rękach zła, które kurczę gnębi ludzi za to, że się buntują. Coś kurde nienormalne to. Idę chyba spać. <laughs> Nie, nie wiem. Meksyk. Ale bym sobie zapalił wiadro.
Hej. Nie wiem, kurde, nie chcę za dużo coś powiedzieć, żeby znowu film nie został skasowany. I przez to ciężko mi się wypowiadać. A właśnie, było też coś, że powinienem mówić głośniej, że nie słychać przez kominiarkę, a ja się jeszcze kurczę odwracam, rozglądam, no nie. E, jak chcę mówić głośniej, to kurczę muszę się bardziej skoncentrować, co chcę powiedzieć. Mm, mm, mm. Może pomedytuję, to się kurczę jakoś skoncentruję. Nie no kurczę, bez wiadra się nie skoncentruję. Mm, niech pomyślę. No nie wiem, co mogę powiedzieć. Wszystko kurczę, co, co, co mi przychodzi na myśl, to od razu stwierdzam, że może kurczę komuś nie spasować, może kurczę to zgłosić czy coś. Tak nie mam pomysłów, ale nic wspomniał. A, w sumie do wolności można też te kurczę samochody elektryczne podciągnąć. Większość ludzi twierdzi, że to dziadostwo, no bo to w sumie jest dziadostwo i tak chcą zlikwidować spalinowe i zostawić tylko tamte, więc nie wiem, co to się z tym światem dzieje. Hmm. Ciekawe, ile to już się nagrywa, ale mnie razi ten flash w oczach. Dopiero pięć minut? O kurde. To taka połowa. A zapomniałem sobie o tych live'ach z This War of Mine. Nie wiem, czy będzie co jeszcze nagrywać do końca tego roku. Mm, bo... Znaczy do końca tego miesiąca, do końca stycznia. Bo do końca roku też odpuściłem te codzienne wrzucenie filmików, ale stwierdziłem, że do końca stycznia by było dobrze wytrwać. Co to kurde jest? A, tak, jakiś... Eee, więc nie wiem, jak to z tym będzie.
Bo ostatni, kurczę, sobotni filmik z Pokémon Go też był o event, który się zaczyna w styczniu, a kończy się już w lutym. To już będą bardziej zapowiedzi na luty jakichś eventów. To jeszcze cały tydzień przyszły, czyli sześć dni, jeden jakiś taki filmik w podobnym stylu takiego, kurczę, monologu do kamery. Tylko też pewnie będzie z jakimś, kurczę, takim zastanawianiem się, żeby coś za dużo nie powiedzieć. Masakra. Przez to, kurczę, że nie ma wolności słowa tak naprawdę. Hmm. Nie, nie chciałbym samochodu elektrycznego. Wolałbym autobusem jeździć. O kurde, gorzej jak ten autobus też elektryczny, o kurde. Jak to by się zapaliło. Porażka, to może z buta albo rower. No, miałem też plan nagrać, kurczę, coś o komedii Idiokracja. Nie wiem, czy ktoś ogląda. Piszcie w komentarzach, czy oglądaliście tą komedię, czy nie. Nie wiem. No. Przez brak wolności ciężko stwierdzić, co można jeszcze powiedzieć. Ale tu już widzę, że osiem minut, więc jest w zasadzie dobrze. To już wiem, co mogę powiedzieć na koniec. Gratulacje, jak ktoś, kurczę, dotrwał do tego czegoś, końca. I ten. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Mm. No i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to suba obowiązkowo, żeby też zostawił. No i co? Tyle chyba by było. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy o czymś zapomniałem. Już bardziej ograniczenie wolności słowa nie pozwala. Dobra. Sayonara.